Skąd ten pomysł, tytuł tego przedstawienia Efekt Motyla? Stąd się wziął? Kiedyś usłyszałem o takim gościu, matematyk, na pewno słyszeliście, albo wielu z was słyszało. To był Amerykanin, nazywał się Edward Lorenz. W latach 60. on był znakomitym matematykiem, był też meteorologiem. Zbudował takie równania, za pomocą których udowodnił, że szczególnie w meteorologii, ale nie tylko, w różnych zjawiskach, udowodnił, że małe działanie w jednej sferze, małe działanie w jednej sferze za jakiś czas w innym obszarze może przynieść zupełnie rewolucyjne zmiany. I nazwał to efektem motyla, dlatego że dał przykład, że meteorologiczny, że trzepot skrzydeł motyla w Singapurze, ten delikatny podmuch może za kilka dni spowodować potężną burzę w Kalifornii, w Stanach. Nie? I udowodnił to. I jak ja to usłyszałem, przyszło mi też na myśl, że tak jest też w naszym życiu, nie? Że tak jest w tym, czym dotykamy. Że jest taką żelazną logiką to, że to, co czynimy, nawet w tych drobnych sprawach, bo wielu z nas się wydaje, że to wszystko jest drobne, nieważne, że liczą się tylko ci, którzy są w mediach, są wysoko, że oni mają jakieś oddziaływanie, nie? A my, co my możemy? Ale okazuje się, że prawda jest zupełnie inna, że nasze drobne decyzje, nasze drobne działania, czy to myślałem w nienawiści, czy w miłości, delikatne gesty w stosunku do naszego bliźniego, do drugiego człowieka, powodują ten łańcuch, że gdzieś za jakiś czas zupełnie nieoczekiwane zmiany, nie? Tej miłości, działanie tej miłości. My często nie oglądamy tych efektów, bo one są poza naszym zasięgiem, ale one nie giną. I to samo jest z nienawiścią. Co tworzymy? Nie? To się potęguje. Ale chcę mówić tu dzisiaj o miłości, że ważne są te drobne rzeczy, które wydawałoby się nic nie znaczą. Nie? To zły przychodzi i mówi, to nic nie znaczy, nie? To jest nic. I to jest nieprawda. On jest starym kłamcą. Te drobne rzeczy, te małe ziarenka sprawiają, że gdzieś owoc może być potężny, że ta miłość ratuje życie wielu ludziom. I też tak było też w moim przypadku, nie? Kiedy ja... Życie było bardzo burzliwe. Ja się wychowałem w tym mieście. Dotykałem tu nieciekawych rzeczy. Są ludzie i są świadkowie, którzy też uczestniczyli w tym. Wiedzieli, nie, ja głęboko uzależniony człowiek od alkoholu, od innych używek. Z przejściami naprawdę bolesnymi, gdzie dużo, dużo ran zadałem innym, dużo ran zadałem sobie. Wydawało mi się życie, niektórzy powiedzieli tak, byli tacy ludzie, życie, bankructwo. Nic z niego nie będzie. <laughs> Pamiętam takie myśli i tak dalej. O mało nie umarł ileś tam razy. Nie zabiło go to jego doświadczenie, ten alkohol i ten jego styl życia. Bójki, nie bójki. I Pan Bóg mnie odnajdywał w tym, był cierpliwy. Dobijał się do mojego serca. I mnie odnalazł. Nie? I odnalazł i czynił cuda. I czyni te cuda, nie? Czyni te cuda. Ja to skracam. Nie obdarzył mnie, obdarzył mnie życiem, że jestem, że postawił mnie tu i że muszę mówić, nie? Mówić nie mogę zamiatać tego pod dywan, co zrobił w moim życiu. Że obdarzył mnie, że mam żonę. Bardzo kochającą żonę. Kocham mnie bardzo, czuję tą miłość. Że obdarzył nas pięciorgiem dzieci żyjących, że dwoje z nich, oprócz tych pięciorga dzieci, poszło do nieba. Jedne w tym tygodniu, w środę. Może Agata jeszcze powie coś o tym, nie? Że to są wydarzenia konkretne, nie? Że czekaliśmy, ale się nie urodziło. Że nie poszło do nieba. I że jestem mu wdzięczny za to, że posłużył też nami, że to życie powstało, że mamy kogoś w niebie, kto oręduje za naszą rodziną, że to jest nasz, że mamy syna i córkę tam. I że wiele, wiele innych dzieł dokonał. On udowadnił mi to, co mówiłem na początku tu, że jest Bogiem rzeczy niemożliwych. Bo wbrew temu, co mówili inni ludzie, co ja myślałem sam, że pewne rzeczy się nie mogą stać, to one się stają i dzieje, i tą historię tworzy cały czas. Nie? Jest tylko sprawa, żeby mu ufać, żeby rzucić się w jego ramiona, żeby uwierzyć, żeby pójść po bandzie. Życie jedno. Wóz albo przewóz, w tym dobrym słowa znaczeniu. Nie? Wszystko albo nic. Nie? Dzisiaj przychodzi i on mówi, ale ja chcę dać wszystko. Przychodzi moja miłość i Duch Święty, który ufam, że tu jest na tym placu i on może wszystko. W moim życiu, które trwa dziś, nie wiem ile będzie trwać, robi cuda.